Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia Dragon Ball Z Kakarot Przebudzenie Nowej Potęgi, część druga. Jeszcze mi tutaj kilka misji zostało, jeżeli chodzi o tą grę. Tutaj na tej mapie i tutaj takie coś fajnego zauważyłem, taką zieloną poświatę. Na początku nie wiedziałem, o co tutaj chodzi w tej zielonej poświecie i tutaj jak żem tylko sobie tutaj weszedł, no to to są te walki grupowe, czyli tutaj trzeba stanąć i walczyć z tymi szeregowcami armii Frezera. Zanim do tego tutaj wejdę, będę musiał sobie tutaj tą drużynę jeszcze zwiększyć, bo oprócz tego jeszcze na mapie przecież mam tą misję z Frezerem, z tutaj to było Nieugięty Imperator. No to będzie też ciekawe tutaj wejść w tą misję, ale na początku może w tym odcinku będą walki grupowe. Na pewno będzie dużo tutaj walki, więc sobie teraz przypiszę tę e, moją drużynę, bo tutaj wiadomo, żeby tutaj walczyć, trzeba sobie tutaj też drużynę przypisać. No to wezmę sobie Vegetę, ma konkretny poziom dwieście siedemdziesiąt. Jeszcze troszkę brakuje, żeby do trzysetki dojść, ale to jest kwestia e, czasu. No to chyba Son Gohana weźmiemy, bo jednak ten Piccolo, jak tutaj popatrzałem się, tutaj jest sto pięćdziesiąt, tak, sześć, a Piccolo ma sto trzydzieści jeden. No to niech tak zostanie jak teraz i będę mógł teraz walczyć. No, ekipa już tutaj się zebrała, ale fajnie to wygląda. Myślałem, że tutaj ta poświata nie będzie działała na tekstury tutaj tych postaci, ale jednak widać, że ta zielona poświata działa jednak tutaj na tego Vegetę, więc dobra, nie będę przedłużał, tylko od razu wchodzę w misję rzucić. Tak, dokładnie, taka drużyna ma być. O, walka. O kurde. A, zupełnie inaczej teraz jest, powiem, niż po prostu to było, e, jak grałem jeszcze w wersję fabularną, to co udostępniałem, jest o wiele bardziej szybciej on reaguje. Kamehameha. Teraz boskie Kamehame. Ach, pięknie. I kolejne. Może Genki damy? A niech będzie. Ale ich tutaj zniszczyłem. Dobra, przemienię się w Super Saiyana drugiego stadium. Pełna moc. Tak jest. I boskie Kamehame. Uuu, ukończono. Teraz może...
Może jakieś wsparcie sobie zrobię. Ach, myślałem, że to będzie jakaś zetka, ale jest dobrze. Myślałem, że to będzie fajne wsparcie. Ach, fajna jest ta poświata, naprawdę. Tak jest, teraz. Seria Z. Ale pięknie to wygląda, naprawdę. Takie walki to co? To jest coś pięknego. I Kamehame jeszcze raz. Ale ładnie. Jeszcze tylko... U, jeszcze tutaj... A niech będzie. Myślę, że to będzie jakieś wsparcie. Ostateczne. Koniec. A, Vegeta jeszcze tutaj się zamienił w Super Saiyana Blue. Pięknie pokonano w dwie minuty, ukończono. pięć minut. Czy tutaj naprawdę wszystko pozaliczałem wręcz? Ym, tak, tutaj bardzo ładnie. trzydzieści trafień. piętnaście razy obrażenia. pięć minut. Wykonaj serię Z. Pokonaj przeciwnik w ciągu dwóch minut. No wszystko tutaj zaliczone. Ym, teraz wejdę na adepta. Co tutaj trzeba zrobić, żeby to wszystko fajnie pozaliczać? Oczywiście tutaj ta ikona jest, że można ją wielokrotnie powtarzać. A to będzie naprawdę fajne. Wykonaj serię pięćdziesiąt razy, trzydzieści obrażeń. A tutaj super ataki, super ataki ki, dwa razy serię Z i trzeba w dwie minuty to zrobić. Więc trzeba bardzo szybko tutaj ich rozwalać. O kurde. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wsparcie. Jeden. Trzy. Kurde, szkoda, że nie było tego wsparcia takiego. Trzeba się przemienić, żeby jak najszybciej tutaj to zrobić. A przemienię się w Super Saiyana trzeciego, czyli takiego mega wojownika. Ale to szybko robi. Tylko że straciłem moc. Muszę pamiętać, że tutaj ki bardzo mi e, spada na tym stadium. Ach, piękna przemiana. Mega wojownik. Jest seria Z. Ach, to będzie ładne.
I pięknie. Uuu, aż siedemnastu tutaj zniszczonych zostało. Lecimy. O, ale szybki on jest, Goku. Jednym normalnie ciosem rozwalam te pionki. Dobra. Dawajcie, dawajcie jakieś wsparcie. Dobra, nie ma co. Ostateczny Kamehame. Boskie. I jeszcze bym tutaj przygrzał im. Ale ładnie. No, dwie minuty tutaj nie zdążę. Ale ładnie to było. Uderzenie piękne. Może teraz wsparcie. Jedynka, trójka. Dawajcie wsparcie. Dobra, boskie Kamehame. Nie ma co. Ostateczne Genkidama. A, nie. I bardzo ki spada. Chyba muszę ulec transformacji w Super Saiyana e, Boga. Uuu, jest. No, ale teraz jest bardzo szybki. Teraz, no. Tak jest, pięknie. Seria Z. A, jest dwa razy. Będzie zaliczone. Uuu, pięknie. Nie sądziłem, że aż tak będzie ładnie. Tak jest, pięknie. Czy to będzie koniec?
Uuu, jakiś elitarny wojownik, który ma tutaj większe... Dobra, Super Saiyan Blue. Dawaj do końca. Tak jest, Son Goku. Koniec. Uuu, ranga S. Nie sądziłem. Myślałem, że będzie A albo jeszcze troszkę słabsza. Ale widzę, że Vegeta tutaj się dzięki temu wzmocnił. E, porażka. Kurde, no tutaj mogę powiedzieć, że dwie minuty trochę jest tutaj naprawdę wręcz trochę zawyżone, chociaż mogę się mylić, chyba że naprawdę tę rangę, e, to znaczy się tą serię Z bym zrobił trzykrotnie, to może by i szybciej to było. To trzeba mieć po prostu szczęście, jeżeli chodzi o te czasowe. Super woda święcona, kolejny tutaj zaawansowany już, tym razem poziom skoczył do góry, sto pięćdziesiąt. Wykonaj serię co najmniej dziesięć, sto trafień. Obrażenia pięćdziesiąt razy, no wykonaj dwa razy serię, to akurat będzie ok. Wykonaj serię co najmniej trzysta trafień, pięć minut. No tutaj będzie ciekawie. Powinien sobie dać radę. Jedziemy. Ach, pięknie. A, Kamehame. Boskie. Tutaj chyba by się Junior nadawał, bo on ma tą e, taką fajną technikę. Dobra, nie ma co. Ja tutaj muszę od razu ulec transformacji Super Saiyana Blue. I teraz atakować. Tak jest. To jest jeszcze szybsze. Dobra, pora, żebym tutaj... Ach, wzmocnię się teraz. Dokładnie. Super Saiyan Blue. Ach, wsparcia nie mam, szkoda. Ale kulę Gendy chyba zrobię. Tak jest, kula Gendy. Jest, jest seria Z. Pięknie. Teraz będzie piękne uderzenie. Uuu, bardzo ładnie. sto siedem aż. Jeszcze raz. Szkoda, że Ale teraz to mi się podoba. To są ta technika, która ma najbardziej mi to się bardzo podoba. Tak jest, nawalamy ich tutaj, nawalamy. Muszę uważać, muszę napowerować się trochę. Teraz. Dawaj, Vegeta. A, zmniejszę troszkę poziom. Dobra, pora sobie, żebym weszedł z powrotem na ten Super Saiyan Blue i wzmocnił się do końca. Dokładnie, to jest to. Ale pięknie to było. Ta współpraca była... Ale uderzenie. To było ładne. Kurde, wsparcia nie mam. O, pięknie. To mi się podoba najbardziej. Dobra. Tu legendy na nich. Ostateczne. To było dobre, tylko że kurde ja... U, tutaj są słabsi. Z, Z. Pięknie jest wykonane drugi raz. Seria Z. O, nie wiem, czy ja zdążę. Tak, ładnie. Ale to jest bardzo szybkie, naprawdę. Już normalnie tak z automatu walczę, że wręcz wszystkich tutaj uwala. Dobra.
Musi być wsparcie, bo naprawdę... Dawaj. Do końca. Tak jest. O kurde. Kto to jest? No tutaj naprawdę trochę... Musiałem się wy... Musiałem się troszkę wysilić, naprawdę. Tak jest. Teraz. Ale ładnie Vegeta teraz poleciał. Ale nie zdążę. W pięć minut nie zdążę ich rozwalić. Już trochę ich sporo. Ach, spadek ki. Jeszcze tylko no, dwudziestu. Co ja mówię, sto dwudziestu. Skończony, co najmniej trzysta trafień. Seria Z, dajemy. Po raz trzeci. O, ładnie. O to chodziło. Kula Gębi. U, ale mnie tutaj uderzył. Ach, uderzenie ładnie. Przemiana w Super Saiyan Blue. No, to jest elitarny komando z armii Freezera. Oby teraz było.
Koniec. Ale uderzenie. No, a teraz rangi A. Ale ładnie było. Dzięki temu e, tutaj widzę, że awansują nie tylko ja, ale też tutaj e, towarzyszy, które tutaj biorę. Tutaj widziałem, że w pięć minut nie dam rady tak powalczyć bardzo szybko. Tym razem będzie wyższy poziom. O, dwieście. Super teraz. sto trafień pięć razy. Aha, wykonaj unik pięć razy, dwa razy seria Z. Pokonaj pięciu, pokonaj w ciągu pięciu minut trzy minuty. No tutaj trzy minuty może nie dam rady, ale pięć minut jest to możliwe. Tylko że to jest o wiele wyższy poziom, więc tutaj będę musiał sobie naprawdę powalczyć. Może dam radę. Dobra, jeszcze raz. O kurde, to jest naprawdę ich sporo. Może zdążę. Może tutaj zdążę. Postaram się bardzo szybko to zrobić. Dobra. Ach, kurde, tutaj nie było serii Z. Dobra, przemienię się szyb, szybciutko w Super Saiyana Blue. I do końca power musi być. Już jest czterdzieści parę sekund, ja już będę musiał ze setkę ich rozwalić, żeby zdążyć. Dobra. Jest Z. Pięknie. O to chodziło. A oby tutaj jest ładnie, ładnie. Dawaj, dawaj. Son Gohanie. Ale oberwają normalnie. Ta gra jest bardzo, bardzo szybka. Tutaj normalnie te techniki wręcz, no, nie widać ich normalnie. Tak szybko oni się tutaj poruszają.
Do końca, do końca, dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. I teraz, żeby tutaj seria Z, no szkoda. Ale krytyczne uderzenia. O to chodziło. Teraz wsparcie, Vegeta, dawaj. Jeszcze raz. A. Szybko przemiany tutaj robię. A. Ale uderzenia. Pięknie. Dobra, trzeba tutaj użyć. Kamehame do końca. Ja mówiłem, tutaj będzie bardzo dużo walki. No, tutaj powinno by coś być teraz. Jest. Seria Z ukończona, jest po raz drugi. No to tutaj było ponad trzysta czterysta nawet. Ach, ładnie, ładnie, ładnie. Chyba tutaj zdążę, nie wiem. Szkoda, że z Son Gohanem nie mogę tutaj serii Z kolejnej zrobić. Takiej podwójnej wręcz. Ach, tutaj. Dobra, trzeba dopowerować się do końca. No i teraz próbuję serię Z z Vegetą może. Ach. Ale krytyczna moc. Ach, tutaj ze Son Gohanem. No, Vegeta. A, szkoda.
No, muszę tu sobie poradzić. Jeszcze piętnastu. Jeszcze dwunastu. Tak, Vegeta. A, zdążymy. pięć minut zdążymy. O, ale go oberwałem. Dobra, koniec, koniec. Zdążyłem, zdążyłem. pięć minut. No nie sądziłem, że tutaj będą normalnie takie masakryczne walki. Oni się bardzo tutaj szybko, no wręcz poruszają. Wykonaj unik pięć razy. Akurat tego nie robiłem. Uników. I w trzy minuty byłoby ciężko, naprawdę. Ale już, żem tutaj to poprzechodził. No już myślę, że tutaj jeszcze z dwa, z dwie walki chyba na pewno będą, ale myślę, że muszę troszeczkę e, mój poziom dopowerować, żeby móc po prostu wejść dalej. Myślę, że w następnym odcinku będzie kontynuacja e, tej walki i przejdę też do tego dodatku, jakim będzie ten Imperator. No, sporo tej walki i można było zauważyć tutaj, naprawdę bardzo szybko oni się tutaj ruszają. Niektóre wręcz ruchy nie widać. Ale tak jak mówię, jakbym miał trochę spadek, że tak powiem, F P S-ów na jedenaście, dwanaście, to byłoby wszystko widać. Ale ja wolę tutaj, tak jak na początku, grać na pięćdziesięciu, sześćdziesięciu wręcz F P S-ach klatek na sekundę. Tak się lepiej gra, oczywiście bez żadnych już naprawdę przycięć. Także jak wam się podobało, łapkujcie, subujcie, udzielajcie komentarzów. Także nie zapominajcie o dzwoneczku. Do zobaczenia, do następnego odcinka.